Witamy Państwa serdecznie. Dwie osoby otrzymują dzisiaj wolność z powrotem. I y, pierwsza osoba, ja tylko przeczytam pierwszą literę y, imiona, a resztę danych y, odbiera Wezus poprzez moje oczy. Także y, zapraszamy, tutaj nie mam, albo przeoczyłam y, hasła, ale to nic, y, numer nagrania przekazuję tak i tak osobie poprzez maila. Już wszyscy są gotowi, Samuel i Perys są przy ekranie, gdzie ukaże się numer niewolniczy, oni odcinają, likwidują. Wezus jest przy mnie, jest Rafael, Ojry, Simone i Michael i przyjaciel duchowy. Ok, pierwsza odzyskuje wolność na literę L i następna otrzymuje Julia wolność z powrotem. Teraz pierwsza, czekam aż mi dadzą sygnał, już czuję, już Wezus się got-, już gotowi.
Alles sind an ihren Plätzen. Andreas hat die Vase gefüllt. Jetzt brauche ich den Vornamen,
Imię, ok.
Nachname
Nazwisko rodowe i teraźniejsze, ok.
und das Geburtsdatum.
Data urodzenia, ok.
Kontinent,
Kontynent Europa, kraj, region, miejsce urodzenia.
Land, Region und der Geburtsort.
Gotowe.
Die Nummer ist erschienen, jetzt ist sie gelöscht
Numer niewolniczy się ukazał, odcięty, zlikwidowany.
und jetzt steht nur noch frei da.
Ukazał się napis Istota wolna. Gratulujemy wolności z powrotem. Od tej momentu znikasz z G P S-u ciemnych fizycznie i duchowo. Już się przyszykowują do drugiej osoby.
Andreas füllt die Vase gerade.
Gotowe.
Okay, jetzt ist sie voll, jetzt brauche ich den Vornamen,
Imiona Julia.
den Nachnamen
Nazwisko rodowe i, te, i teraźniejsze.
und das Geburtsdatum.
Data urodzenia. Ok.
Dann Kontinent, Land, Region und der Geburtsort.
Kontynent Europa. Kraj. Region. Miejsce urodzenia. Gotowe.
Die Nummer ist erschienen, jetzt ist sie gelöscht
Numer niewolniczy się ukazał, odcięty, zlikwidowany.
und jetzt steht nur noch frei da.
Ukazał się napis Istota wolna. Gratulujemy wolności na zawsze z powrotem.
Okay, liebe Grüße von Peres und Samuel.
Już są poza bazą. Perys i Samuel pozdrawiają, odchodzą. Simone jest sprawdzana przez Rafaela.
Okay, Raphael hat gesagt, bei mir ist alles in Ordnung.
Rafael powiedział, wszystko w porządku, nie załapała nic. Jej ziemska energia przyciąga ciemne siły i nieraz ją zarzucą programami.
Liebe Grüße von allen anderen noch.
Pozdrawiają Was y, cała ekipa z bazy Rafaela. Simone już też odchodzi na swoje miejsce, skąd zawsze jest zabierana. Gratulujemy wolności następnym istotom z powrotem. Zostańcie zdrowi, kochani. Namaste. Zapraszamy Was też.